Hej, hej, z tej strony Plepsu, a to pierwszy odcinek z Suicide Guy. I tak, dzisiaj pogramy w tego typu gierkę. Ogólnie w gierce chodzi o to, że nasz tutaj Zbyszku, Zbyszek może być, to będzie Zbychu, e, musi się obudzić ze snu. Tyle przynajmniej wyczytałem i zobaczyłem po filmikach. Więc sprawdźmy sami, o co tutaj chodzi. Tak, zaczynamy, widzę, że na dachu. Podoba mi się ta kładka, co tutaj jest. Tak, e, czy ja muszę z niej skoczyć naprawdę? E, drzwi zamknięte, czyli nie tędy. Radio taktyczne. Leci muzyka, okej, ale ja jej nie chcę. Zepsuty telewizor, czyli do wywalenia. E, nic tu nie ma, czyli nie zostaje nam nic innego jak skoczyć na główkę. Hop. Dobra, i uwaga. Dobra. Czyli e, żeby obudzić się ze snu, po prostu trzeba się zabić. Tyle. E, tylko czy to było tak jednorazowo, czy tak ogólnie będzie? Tak, Zbyszek, zjeść sobie ponczusia. Bo co? No, piwka się napijesz, okej. Piwko zawsze spoko. Tak, wlej sobie całe naraz do gęby. Aż ci policzkami wylewa się. Okej. Okay. Ciekawie, ciekawie. Co? I co teraz? Zaśniesz znowu? Tak właśnie myślałem, że znowu zaśniesz. Uważaj, żeby ci piwo nie wypadło z ręki. No i się zmarnuje. Ups. Okej, i gdzie tym razem się obudzę? Obudzę się w kafejce? W jakimś takim barze. I już widzę, że na telewizorach jest, że alarm. Uwaga. Piwo się wylewa, o nie. O nie, będą kłopoty. Widzę, że przejąłeś się bardzo. Okej, widzę, że jeden stolik jest podświetlony. Ciekawie. Ale ogólnie najpierw zobaczę, co tu jest. Mogę tam? Nie. Na wszystkich telewizorach jest to samo, widzę. O, tu coś... Mogę sobie zjeść burgery, hot dogi. Okej, chętnie zabiorę. Tu coś jest? Pusta droga. Okej, chodźmy tutaj. Tak czuję, że o to chodzi tutaj, że ee, będą różne poziomy. Radio, spadaj. W których musimy się po prostu zabić, żeby obudzić się, żeby uratować nasze cenne piwo. Okej, do góry, na dach. I co, zeskoczyć z pociągu? Czy może tam do przodu muszę zejść gdzieś? Sprawdźmy, tak jakby co. Hop. E, skoczę. I tak sądzę, że po prostu musimy wyskoczyć i wtedy... Hop. A, wtedy nie zadziała. A przyjedziesz po mnie? Proszę. Czy... O! Jesteś! Pociąg, bo wiesz, mam sprawę. Złap mnie. Właśnie. No i mnie złapał. I co, teraz ukończyłem to prawi... Tak, ukończyłem prawidłowo. Czyli zgaduję, że w każdym poziomie będzie to samo, czyli będzie takie tysiąc sposobów na zabicie się.
Standardowa muzyka do wyłączenia. I co tym razem? Co? Piłą muszę się przeciąć? Eee, a to jest do przesunięcia. I mogę to przesunąć, albo mogę to złapać, po prostu będzie łatwiej. I wskoczyć na to. I wskoczyć na to. Okej. Muzyko, denerwujesz mnie już. To tym razem mamy śrubokręt. Śrubokręt chciałbym cię złapać. A pod E się łapie, a pod lewym się używa tego przedmiotu. Skręćmy tutaj te oto śrubki, wyrzućmy. A drzwi się już same odwaliły, rozwaliły. Ok, czyli tutaj muszę kucnąć standardowo. Hej, czym jesteś? A, czyli jesteś chyba znajdźką? Mogę tak to powiedzieć, że jest... Będą na każdej mapie takie statuetki albo coś tego typu, żeby jakieś tam dodatkowe punkty. Co tym razem? Op, dźwignia. A, czyli zgaduję, że po prostu muszę stanąć pod tym i się zgnieść, tylko e, ja tam nie dosięgnę. Tu było coś o tym kamyczku, halo. Zmieściłem się w drzwiach. A czyli mogę... Dobra, już wiem chyba. Mogę rzucić tym kamykiem, a tu jest dziura w tym okienku, więc hop. Za nisko. Trochę wyżej. Hop. Nie dorzuciłem. No, Zbyszek, postaraj się trochę. Musisz się zabić, bo piwo ci się wylewa. Więc jeszcze raz. Hop. O, trafiłem i bum. Gnieciono nas. Spoko. Idzie nam to nawet, nawet całkiem. Całkiem nam to jakoś idzie. Spadaj, muzyko. Okej, widzę U F O. To będzie ciekawe. To porwą nas kosmici? Nie wiem, pokroją na kawałeczki? Nie wiem, zaraz zobaczymy. Muzyka, standard. Okej, i mamy przycisk. Halo? Coś się stanie? Wybuchnie? Nie, ale jest kabelek. Czyli zgaduję, że po prostu musimy iść za kabelkiem. A tam jest, tam to prowadzi, a mogę tędy przez przejść? Nie mogę. Czyli mogę, mogę, tak. Mogę iść tylko za kablem. Więc chodźmy, chodźmy. A na końcu korytarza jest parkour. Dalej kabel. Chodźmy dalej za kablem i mamy generator. Tak? No właśnie, generator, czyli aktywowało się. I co teraz? Yy, skrzynię mamy. Mogę po skrzyni wskoczyć na górę? Nisko. Tam jest... A, tu są trzy skrzynie w ogóle. Yy, trzy skrzynie, okej. Okay. Wiem. To podstawię pod to. Wyrzucę. Wejdę tutaj, wejdę tutaj. Stawię się tutaj. Do ściany. Eee, tu jest koniec. Właśnie, żebym trafił. Okej. Jest skrzynia na skrzyni. Zrobi to powiedzmy takie ala schodki.
No, tylko nie... Tylko nie spadaj. I ja teraz tego nie ustawię, tak? Mi to spadło. I co? Restart level? Okej, okay, teraz przynajmniej wiem, o co chodzi, więc biegnę tam prosto. Hop. Taktycznie tutaj skucnąć sobie. W ogóle postać sama kuca, więc fajnie, fajnie. Parkour łatwiutki. E, tutaj tą sobie skrzynię zabrać. W ogóle nie wiem, czy to skrzynia jest. Zostawić ją, wskoczyć znowu na górę. Zrzucić tą skrzynię na tą, żeby się ustawiła. Zabrać tą, ale teraz tą wolniej, bo ona widzę, że ta górna spada troszeczkę, zsuwa się. Więc teraz ustawić tutaj pod ścianką. Ustawić, wracaj na górę, już była równo. Ściankę. I aha, i tutaj jest jeszcze jedna. Czyli będą schodki. Dobra, ustawmy się. Poprawnie. Op, op. O, wejdź na to. Teraz. Czemu ty spadasz z tego? Okej, teraz jest poprawnie. A teraz widzę, że tu jest jasno, chyba że tak było, ale... Czy ja tego nie aktywowałem? Wróćmy. Się wy... No, wskocz tam. Boże, ta postać dziwnie skacze. Aktywo... A nie, nie aktywowałem tego. Jej, znowu musiałbym tutaj wracać. Dobra, hop, hop, hop. I teraz możemy wracać. Teraz jest kabel na żółto, więc powinno być aktywne. Okej. Chodźmy, chodźmy. Te drzwi może otworzyły się? Nie, te drzwi są dalej zamknięte. A tu są jeszcze drzwi. O, znajdźka. Właśnie, bo chciałem mówić, że nie było znajdźki. Tu będzie też coś? Inna znajdźka? Nie, tu jest zamknięte. Okej, i mamy czerwony przycisk. Co się dzieje? Nic się nie dzieje. O, cześć planeto. Czy ja muszę w ciebie uderzyć? Okej. O! Góra, dół. A tu jest lewo, prawo. Dobra. Czyli muszę się ustawić tak, żeby uderzyć w tą planetę, zgaduję. Ona jest gdzieś tutaj. Hop. Ale trochę bym skręcił. Nie aż tak bardzo. Teraz? Teraz będzie idealnie. Więc lecimy podbijać słońce? Chyba słońce. Więc chodźmy się spalić. Opalić oczywiście.
External temperature over three thousand degrees.
Nie, uwaga, uwaga, temperatura. No, spalmy się już. Aż Zbyszek się spalił. Całkiem, całkiem nam dobrze idzie. Jest dziewiąta minuta, a już trzeci poziom daliśmy radę przejść. Więc co teraz? Czy to jest złota sowa?
Nie wiem, kojarzy mi się ze złotą sową. Więc to będzie moja złota sowa. No, ładuj się, ładuj. Muzyczka wyłącz. Okej, yy, czyli zgaduję, że te kolce nas zabiją. Tylko musimy tam się dostać. Tam są... Yy, czyli czuję, że z tego miejsca, co teraz wskazuję, muszę dostać się tutaj. A żeby dostać się tam, muszę iść tam. Muszę iść za mnie. Brakuje mi tutaj sprintu, tak szczerze. Okej, i co mamy tutaj? Mamy czerwony przycisk, który nam... Okej, otwiera drzwi. Mogę przejść? Mogę przejść. Aha, a tu nam brakuje... Nam dwa, dwóch brakuje. I muszę w tym samym momencie zapewne. Op. To tak działa? Nie. Czyli muszę... O właśnie, tam jest skrzynia, nie zauważyłem jej. Czyli zabierzmy ze sobą skrzynię. Albo rzecz, która jest w środku. Zgaduję, że skrzynię będę popychał. Tak. Skrzynię, ale nie mogę przez ten środek, będzie mnie to blokować zapewne. Więc naokoło, naokoło. Zabierz ją do ręki. Właśnie. Teraz mogę przytrzymać tamten przycisk. E, jeden skrzynią, a drugi moją postacią. Więc hop i hop. Właśnie, i się otwiera. Skrzynię zabiorę, czemu by nie? Może się przyda. Okej, co mamy? O właśnie, są trzy przyciski, czyli i tak bym potrzebował tej skrzyni. Ustawmy skrzynię od razu w miejscu. Co mamy? O, mamy kluczyk, który wisi. A, czyli muszę strącić ten kluczyk, żeby e, zgaduję, otworzyć skrzynię. Może w skrzyni będą jakieś rzeczy, e, które przydadzą nam się do aktywacji e, tej pułapki, czy tam jakiejś tam zagadki. O, wyrzućmy to. Zabierzmy klucz. Otwórzmy skrzynię. Właśnie, mamy czaszkę. Ta czaszka... O, chodź, czaszko. Chcę czaszkę, nie chcę skrzyni. Czaszkę, właśnie. Czaszkę położymy tutaj, a moja postać tutaj. Okej, zabierzmy może klucz, czy... Nie, zabierzmy procę. Może akurat się przyda. Okej, tu mamy kraty, więc chyba tutaj już skrzynie się nie przydadzą. Właśnie, przyda mi się proca. Mówiłem. I właśnie się przydała. Co tutaj mamy? Znajdźka? Właśnie, znajdźka. Mogę do ciebie strzelić i się zbierzesz? Nie chcę ci tam biec. Muszę na ciebie kliknąć, naprawdę. Chodź, chodź, znajdźko. Wolałbym te monety złote, ale niech ci będzie. Dobra, chodźmy, chodźmy dalej. Ku przygodzie. Dobra, co mamy za tym zakrętem? Mamy kluczyk i mamy drzwi, czyli standardowo kluczyk, otworzyć drzwi, proca. O, i mamy tutaj zamek. Położyć na tym.
Aha, i czy po prostu muszę przeskoczyć, tak? Czyli hop. Hop. Nie doskoczyłem. Czyli czas spamować w spację. Okej. Hop. Teraz tutaj. Hop. Jesteśmy. Teraz tu. Hop. Nie doskoczyłem. Ale ogarniam to. W ogóle tutaj dziwnie się skacze, bo to coś się baguje na pikselach. Więc jeszcze raz. Hop. Okej. Hop. Jesteśmy. Teraz tu. Dobra, doskoczyliśmy. Hop. Okej. Cześć muzyczka. O, muzyczka. Czyli kolejny parkour. O, to już jest większe. Już widziałem kamyczek. Chodź kamyczku. Leć na górę. Dolecisz? Nie dolecisz. To sobie stanę tutaj na tych kamyczkach. Dorzucę? Dorzucę. Teraz mogę wejść na górę. Położyć to na to. I będzie cały czas aktywowane. Ok. A to już jest prostsze. Tam to było trudniejsze o wiele. Więc hop, hop. Teraz tu czy tam? Tu. Hop. Skoczę. Uff. Ledwo, ledwo. Eee, tutaj. O nie, nie, nie. Uff. Ledwo doskoczyłem teraz. Okej, jesteśmy w tym miejscu, co właśnie mówiłem wcześniej, czyli po złotą sowę. Czy ja mogę oszukać i wybrać to i zeskoczyć? Hop. Nie, nie zabrałem. Hop. Nie, nie oszukam. E, przepraszam. Ja chcę przeżyć. Weźcie sobie złotą sowę. Okej. Czyli zginąłem. Czyli co, udało mi się? Teraz zrespię się, zrespię się znowu w bazie. W bazie, no to w sumie w barze. Więc to był czwarty poziom. O, teraz to się rusza. Mogę to zabrać? Nie, nie mogę. Powtórzyłem poziom. Ale no cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Daliśmy radę cztery mapy przejść, więc nie jest źle. Mamy trzynaście, czternaście minut odcinka. Więc dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne materiały z tej gry. No i cześć!